Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Przeglądam sobie taką książkę z domowego zbioru. Rozpolitykowałem się ostatnio troszkę, więc dzisiaj pora na ramotkę, ale jaką uroczą ramotkę. Autorem tekstu jest pan Konrad Tom. Może Państwo pamiętają sęk z Dudka. To on też napisał ten sęk. To śpiewał Marian Rentgen bardzo dawno temu, ale kurczę, chyba oryginalna muzyka się nie zachowała. A jeśli się zachowała, to ja nie znam, więc dorobiłem swoją. Urocza balladka. Proszę Państwa, na dzisiejsze czasy można by powiedzieć, że jest to piosenka o innowacyjności. Zapraszam serdecznie. Za siódmą górą, za siódmą rzeką, hen za siedmioma borami, mieszkał przed laty Rodryk bogaty z żoną Otylią i psami. Rodryk był stary i z brzuszkiem tłustem, ona zaś marząc o namiętności wzdychała. Wydatnym biustem 20 kilo, bez kości. Raz sobie siedzą w czas obiadowy przy czarnej kawie w altanie, aż tu przychodzi pan dzielnicowy z cyrkułu, niesie wezwanie. Sam król monarcha w złotej koronie takimi pisze słowami. Przybądź, Rodrygu, zaprzęgaj konie, na pierwszą krzyżową ruszamy. Że jestem rycerz, Rodryk powiada, więc muszę stanąć w potrzebie. Biedna Otylia, bo tak wypada, woła, cóż pocznę bez ciebie? Nic mi nie pocznij, a żebyś nawet począć nie miała ochoty. Ja ci na wszelki lepszy wypadek, luba, założę pas cnoty. Znów policmajster trąbi pobudkę, mąż wszystkie rzeczy przystojne. Raz, dwa zamyka żonie na kłódkę, a z kluczem rusza na wojnę. Rodryk nie wraca, mijają lata, pas cnoty ciąży Otylii, aż dnia pewnego ktoś zakołatał do furtki wiodącej do willi. Otylia z okna na niego patrzy i pyta go, czego szukasz? Rzekł, szukam pracy oraz kołaczy, bom bezrobotny jest ślusarz. Otylia wiedzie go do alkowy, że młodzian był majster nielichy. W ten właśnie sposób nieszablonowy powstały pierwsze wytrychy.
No i tak wychodzi, że proszę Państwa, jest dzisiaj 26 września już i czwartek, i imieniny obchodzą Cyprian, Damian i Justyna, a także Amancjusz, Budziwoj, Dalmacjusz, Dalmacy, Euzebiusz, Kalistrat, Kasper, Kosma, Lena, Lucja, Lękomir, Lucja, Majnard, Nil, Nila, Nilus i Teresa. Najlepsze życzenia wszystkim Państwu. Światowy Dzień Morza mamy. Nietypowych świąt, Europejski Dzień Języków Obcych też, Ogólnopolski Dzień Aptekarza, Światowy Dzień Antykoncepcji oraz Światowy Dzień Królika. Przysłowie na dzisiaj: we wrześniu, gdy tłuste ptaki, srogo się zima da ludziom we znaki. Cytat dnia: Lolita Pi. Pi, chyba pi, no pi. Szczęście się nie kończy, ono ulega zmianom. A na samo zakończenie będzie gra półsłówek, jak zwykle w Momenciku Kasi, tym razem pani Maria Wróblewska. Już ustaliliśmy kiedyś, że jest takie słowo luj. To dzisiaj będzie luj na chodzie. Dziękuję bardzo, moją szanowną. Do zobaczenia, do jutra.